Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Norrin Radd przyszedł na świat na planecie Zenn-La, która należała do niezwykle długowiecznej i zaawansowanej technologicznie rasy kosmitów. Wychowywał się w świecie wolnym od chorób, głodu, biedy i wszelkiego rodzaju niedostatku. Niestety przez presje społeczne utracił swoich rodziców, a później szkolił się i został naukowcem, który w momencie, gdy Galactus zaatakował ich planetę, postanowił zaoferować mu wieczną służbę w zamian za ocalenie jego rodzimego domu. Wtedy to pożeracz planet obdarował go mocą kosmosu, dzięki czemu Norrin stał się heraldem Galactusa, znanym jako Srebrny Surfer. W trakcie swojej misji wyszukiwania zamieszkałych planet dla swojego pana prawie oszalał, gdy Galactus zniszczył pierwszą z nich. Potem udało mu się zbuntować, gdy dotarł na Ziemię i wraz z Fantastyczną Czwórką odparł atak swego władcy. Został przez to uwięziony na Ziemi i przebywał na niej przez wiele lat. W trakcie swoich przygód na Zielonym Globie walczył m.in. z wieloma symbiontami, demonicznym Mephisto, który pragnął złamać jego ducha, Lokim, doktorem Doomem, latającym Holendrem, czy też Beyonderem, którego pomógł odeprzeć i odbudować świat z pomocą molekul Mena. W momencie, kiedy powrócił do gwiazd, toczył wojny ze złoczyńcami pokroju ego żyjącej planety i pomógł Adamowi Warlockowi powstrzymać Thanosa, posiadającego komplet kamieni nieskończoności. Na ten moment komiksowy Srebrny Surfer jest jedną z najpotężniejszych istot we wszechświecie. Według Galadorian został uznany za Alpha Plus, a Corpus Nova określił go zagrożeniem dla całego uniwersum. Jego główna moc, Power Cosmic, pozwala mu absorbować i manipulować czterema podstawowymi siłami wszechświata, osiągając przy tym każdy efekt, jakiego pragnie. Moc, którą posiada, pozwala mu z łatwością niszczyć planety, a nawet całe układy słoneczne. W ramach potrzeby może generować również pola siłowe, zwiększać swoją siłę fizyczną, tworzyć stabilne czarne dziury, przyspieszać ewolucję form życia na skalę całej planety, przeglądać przeszłość, podróżować między wymiarami, nadawać moce postronnym istotom, czytać w myślach, tworzyć iluzje, czy też ożywiać przedmioty. Co ciekawe, siła, jaką dysponował, pozwoliła mu przebić się przez kilkanaście ścian wykonanych z vibranium, które dosłownie eksplodowały przy kontakcie z jego osobą. Nie miał żadnych problemów, by nokautować bohaterów pokroju Thora czy też Beta Ray Billa. W momencie, gdy był pozbawiony większości swoich mocy, pokonał abominację, co nie było dla niego żadnym wyzwaniem. W trakcie swoich przygód przetrwał miażdżące ciśnienie czarnej dziury, nie cofał się przed ciosami furii Hulka, a także przetrwał wybuch supernowej. Zawdzięcza to boskiej wytrzymałości, która dodatkowo zapewnia mu niewyczerpalną wytrzymałość fizyczną.
Jako potężna istota posiada również kosmiczny zmysł wykrywający istotne wydarzenia we wszechświecie i potrafi latać praktycznie z nieograniczoną prędkością, z jak i bez swojej deski. W momencie, gdy walcząc w kosmosie z potężną wersją Deadpoola zwiększył swój rozmiar i rzucał do swojego przeciwnika gwiazdami. Oczywiście mógł zostać ranny, jednak posiadał czynnik regeneracyjny i mógł przetrwać bez duszy, którą raz zdołał ukraść mu Mephisto, a raz Thanos. Jednak jak możecie się domyśleć, w obu przypadkach ciało Surfera upomniało się o swoją należność. Ogólnie rzecz biorąc, to jest jedną z najstarszych istot w uniwersum, ponieważ pewnego razu cofnął się w przeszłość i czekał prawie 14 miliardów lat do momentu, aż zrówna się z teraźniejszością. Po walce, jaką stoczył z bogiem symbiontów Knullem, udowodnił, że może istnieć nawet bez swojego ciała, jako międzywymiarowy byt, który może dowolnie przemieszczać się między wymiarami, otwierając dowolne portale względem swojej woli. Będąc w takiej formie, może przejąć ciała napotkanych istot. Podsumowując, Srebrny Surfer w trakcie swojego istnienia toczył wojny z najsilniejszymi złoczyńcami i bohaterami. Zdarzało się, że przegrywał pojedynki, ale ostatecznie wygrywał wojny. Cały czas wzmacniał swoją moc, dlatego też z biegiem czasu coraz mniej istot było w stanie rzucić mu wyzwanie. Dajcie mi znać w komentarzu, czy wiedzieliście o jego potędze.
Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!